Firanki, nici, tasiemki już zostały przygotowane. Teraz uczniowie ze szkoły Szczepanika w Tarnowie pełni zapału do pracy zaczęli szyć opakowania na owoce i warzywa wielorazowego użytku. Tym samym włączyli się oni w ekoakcję M P C U pod nazwą Worki Sztuki. Jej celem jest przygotowanie z firanek podarowanych przez mieszkańców miasta tysiąc trzysta trzydziestu ekologicznych woreczków.
Suma i liczba jest przerażająca tak naprawdę na, pierwszy, na pierwszą myśl. W Przemyśle Mody mamy uczniów około stu dwudziestu, stu dwudziestu dziewcząt i chłopców, więc z założenia ustaliliśmy, że każdy z uczniów powinien uszyć około dwunastu woreczków. Myślę, że dla wprawionych uczennic, tak jak piąta klasa, nie będzie to problem i zrobią to w ciągu jednych zajęć, czyli na pewno wyrobią się w ciągu czterech, czterech godzin czterdziestopięciominutowych. Dla innych może to potrwać dłużej.
Uczniowie chętnie włączyli się w akcję i zaczęli przerabiać firanki na wielorazowe opakowania.
Dużo czasu spędzacie nad uszyciem takiego jednego pojedynczego worka.
No mi to zajmuje około siedmiu do dziesięciu minut taki jeden.
Zaszywamy boki, później ob-, y, obrabiam górę, żeby żadne strzępy nie wychodziły. Oczywiście to jest materiał ze firanki, także, y, każdy może się szczępić, nie chcemy takich nieładnych rzeczy, także, ym, obrabiam to, później szyję, y, wszywam taką tasiemkę ozdobną, którą później możemy worek, y, oczywiście zamknąć.
Co więcej, szycie worków z niepotrzebnych firanek to nie tylko lekcja krawiectwa, ale też ekologii.
Łączymy właśnie coś pożyteczne z edukacją. Młodzież tutaj uczy się o ekologii, o tym, aby wykorzystywać jednak zasoby wtórne. Nie tylko chodzi o same firanki, o same woreczki, ale również o tą odzież, którą my nosimy. Wykorzystujemy tutaj zajęcia i temat lekcji dotyczący właśnie przeróbek, więc jest to idealny temat, który się wpisuje właśnie w taki kunszt szycia ponownego na zasadzie tkanin z recyklingu.
Teraz mamy strasznie duży problem z tym plastikiem. No niektórym może się wydawać, że taka jedna plastikowa reklamówka co tam, ale no w samym Tarnowie jest około sto tysięcy ludzi. No to to już wychodzi sto tysięcy takich plastikowych torebek na dzień. Dlatego myślę, że takie mogą się przydać bardzo, bo one starczą naprawdę na lata. Plus y, jest to w sumie sama ekologia, bo dajemy drugie życie firankom tak naprawdę.
A ty w takim razie będziesz takiego worka używać?
Oczywiście, właśnie już sobie jeden <laughs> uszyłam dla siebie. Jeszcze dla całej rodzinki trzeba zrobić.
Uczniowie szkoły Szczepanika worki wielorazowego użytku szyją z tkanin przekazanych przez mieszkańców Tarnowa.
Podczas pierwszej zbiórki firanek w ubiegły piątek udało nam się zebrać aż dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych tkanin firankowych, za które jesteśmy niezwykle wdzięczni już mieszkańcom Tarnowa. One w tej chwili są w pralni P E R S, tam mają zostać wyprane i następnie przekazane do szkoły. Tutaj uczniowie będą je, uczennice będą je szyć. Ale pierwsze woreczki już powstają, jak Państwo widzieli.
Aby udało się stworzyć tysiąc trzysta trzydzieści worków sztuki, potrzeba jeszcze dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych firanek.
W sumie łącznie do uszycia Tych tysiąca trzystu trzydziestu woreczków potrzeba aż pięćset metrów kwadratowych firan e, nieużywanych przez mieszkańców Tarnowa, także cały czas zachęcamy do tego, aby się nimi dzielić. Mogą je Państwo przynosić do szkoły Szczepanika, na portiernię, na ulicę Brodzińskiego. Tam będzie wystawiony specjalny kosz, do którego będzie można wrzucać te firanki, także gorąco liczymy na Tarnowian, na to, że nadal będą chcieli dzielić się z nami swoimi niepotrzebnymi tkaninami firankowymi.
Dodajmy, że podarowane firanki wrócą do mieszkańców Tarnowa pod postacią uszytych z nich worków. Uczniowie szkoły Szczepanika będą je rozdawać siódmego marca w sześćset dziewięćdziesiątą czwartą rocznicę urodzin Tarnowa.